Cześć wszystkim, tutaj Sweetpopcorn Karmelowy, a moje pełne imię to Wiktoria i witam Was w takim trochę innym filmiku, w którym chciałabym Wam pokazać mój pokój. Chciałabym Wam pokazać, jak ja go urządziłam i jak on wygląda tak ogólnie. No i chciałam, żebyście w ogóle zobaczyli, jak ja mieszkam w pokoju. Więc już przejdźmy do niego. Ja do pokoju mam kawałek, a to jest on, to jest mój pokój. Dobra, więc przejdźmy do rzeczy. Najpierw zajmiemy się oknami. Mam żółte żaluzje, jak możecie zauważyć. Tylko że ja je zasłoniłam, nie wiem czemu. Dosyć ostro je zasłoniłam. Ale widzicie, jakie żółte. Słuchajcie, że za żółto. O Boże. Patrzcie. Oberwało się. Ale to nic, nie? Da się nadal wciągnąć, żeby po prostu było wciągnięte. Naprawimy później. Tak. Na parapecie mam zniszcz ten dziennik oraz zeszyt od matematyki. Mam kartkę wielkanocną od cioci. Oczywiście lubię sobie coś przekąsić, więc takie czekoladki też tu leżą. Leży od mojego wujka taki skrytka z Zakopanego, tylko niestety gdzieś zgubiłam od niej kluczyk. Moje zdjęcie, medal za bieganie, za sport i trzy puszki, w których trzymam rzeczy do kosmetyki. I lampka, trochę zakurzona. Dobra, tutaj mam pudełko z gazetami, ale nie tylko to, Angry Birdsa, dużo mazaków, no i tutaj taki mój szczer chlewik. Tutaj jest moje łóżko, mam jedną taką pomarańczową poduszkę i poduszkę w serce i mam taki niebieski koralowy kocyk. Mam plecak na łóżku i historię, jutro mam kartkówkę. Mam mój telefon i mam, jak widzicie, błękitne ściany, a na tych ścianach tutaj mam plakaty Cleo, Nowego Jorku, Ellie Goulding, Demi Lovato, no i jeszcze jeden Ellie Goulding, bo to moja ulubiona piosenkarka. Drzwi mam brązowe, jak widzicie, z szybami. I z tyłu tych drzwi mam plakat z Dawidem Kwiatkowskim. Tutaj mam jego autograf. Oczywiście tutaj mam taki karton z maskotkami w środku. Na tym kartonie leży moja torba od WF-u i na tym kartonie leży też moja fajna pufa ze styropianu. To są moje meble ogólnie. Lubię je bardzo. Kamera jest mała, więc nie mam jak wam nagrać tego inaczej.
A, szafa, autoportret, to jak byłam mała. To jest moja kurtka, bo zaraz idę do koleżanki, do przyjaciółki. Tak się, no. Tu jest moje biurko, mam tu różne rzeczy właśnie od kamery. Zobaczcie, jak on jest mała. To kamera mojego taty ogólnie. Tutaj mam różne rzeczy, mam ten kleje, brokaty, piórniki, lakiery do paznokci, zeszycik, mam tu różne takie te skarbonki, skarbonka i nie tylko. I tu jest napis Jaram na podróże. I mam taki kącik piękności swój. No i tutaj jest wszystko, lakiery, błyszczyki, oczywiście one będą w moim haulu, który dzisiaj też nagram. Lakiery, Nivea krem. Tutaj mam szuflady do szkoły z różnymi rzeczami. A tutaj mam jeszcze gazety w tej szufladzie, dużo gazet. Dużo. Tu są moje takie trzy szuflady, w których trzymam moje różne teczki, plastyczne rzeczy. A tutaj jest tak, że mam gry. Tu mam gry, a tu u góry książki. Dobra, więc słuchajcie, jeszcze nie pokazałam wam najważniejszej rzeczy, którą naprawdę bardzo lubię. To jest mój telewizor z firmy LG. I zobaczcie, on jest naprawdę duży, że aż mi się w kamerze nie mieści. Jest naprawdę duży. Okej, więc to już by było na